Jeżeli chodzi o taki szklany sufit, który dotyka firm, miejsce powyżej którego już się nie jesteśmy w stanie rozwinąć, to idąc troszeczkę tokiem teorii ograniczeń tych miejsc, gdzie nasz biznes jest ograniczany, to są nasze głowy i tu mam na myśli osoby, które zarządzają bezpośrednio jakimś obszarem, a tym bardziej zarządzają całym przedsiębiorstwem i firmą. I tu jest z jednej strony nasz czas, który jest ograniczony, jest też zasobem. Jeżeli inwestujemy go w obszary, które nie przynoszą ani efektywności, ani wzrostu kultury, nie są istotne w tej chwili dla biznesu, tracimy go na przykład na wchodzenie w role operacyjne. To jest bardzo częsty problem. Czyli mamy firmę na przykład 40-100 osobową i wchodzimy jako zarząd w rolę fakturzystki i przeglądamy faktury, bierzemy je do domu albo robimy przelewy. No to wchodzimy w rolę za, nie wiem, 3000 złotych, kiedy to ktoś za nas powinien to wykonać. Czy to jest jeden aspekt? Po prostu ograniczamy sobie czas, który powinniśmy poświęcić na rozwój firmy i dawanie, dolewanie pracownikom, mówiąc metaforycznie, do kubków. A drugi aspekt to jest sposób myślenia właścicieli. Często takim ograniczeniem, które wynika właśnie ze sposobu myślenia właścicieli czy osób, które zarządzają danym przedsiębiorstwem, jest na przykład podejście kosztowe, o którym bardzo często wspominam. Czyli nie myślimy, jak firma może więcej zyskać, tylko jak optymalizować koszty. To się przekłada na wiele aspektów w codziennym podejmowaniu decyzji, no bo podejmowanie decyzji jest tak naprawdę kluczowe. I zamiast skupiać się na tym elemencie firmy, który da nam zysk, to my myślimy o tym, że na przykład wymaga to inwestycji, strzelam, 50 tysięcy złotych i gdybyśmy wydali to dzisiaj, to być może po miesiącu nam by się to zwróciło z zadatkiem. I podam prosty przykład firmy, która zajmuje się intralogistyką, czyli takimi rozwiązaniami wewnętrznymi w firmie, które ułatwiają przepływ towarów, zabierają najczęściej takie prace ciężkie, fizyczne, powtarzalne. Ta firma była w stanie szybciej wyprodukować rozwiązania dla klientów intralogistyczne właśnie, ale było to droższe. Natomiast jeżeli handlowcy trafiali do klientów, to informowali ich, że ich rozwiązanie jest x tysięcy droższe, ale dostaniecie to na przykład 2 miesiące szybciej. No i teraz pojawia się rachunek, czy warto zrobić to za większą kwotę szybciej, ale będziemy mogli na przykład szybciej uruchomić produkcję, z której będziemy więcej zarabiać, czy lepiej zaoszczędzić, zrobić to później i stracić pieniądze, które dzisiaj nie mamy.
Często spotykam się też z takim myśleniem w kontekście usług rozliczanych od sukcesu u nas, jeżeli chodzi o oszczędności. Przedsiębiorcy skupiają się, że na przykład muszą dać nam część od sukcesu z pieniędzy, których jeszcze nie mają i oni to widzą jako koszt. Czyli daję Ci propozycję, tu jest stówa, którą mogę znaleźć dla Ciebie, podzielimy się na przykład po połowie, ale tu mówisz, że to jest dla Ciebie koszt, coś, czego jeszcze nie masz. Ta mentalność, to myślenie kosztowe przekłada się bardzo często też na myślenie właśnie o pracownikach jako o koszcie i zupełnie inaczej traktujemy wtedy ludzi, bo sposób myślenia o drugim człowieku odzwierciedla to, jak będziemy go traktować, jak będziemy go widzieć w firmie. I jako jeszcze jeden taki przykład iścia sobie pod górkę, drogi pod górkę, no to jest właśnie na przykład wsadzanie w system płacy akordowej, która determinuje straty w firmie, pracę na magazyn i tak dalej. Ale my i tak podejmujemy tą decyzję w oderwaniu od myślenia takie przyczynowo-skutkowe, logiczne, jakie perturbacje może w firmie wprowadzić nasza zmiana.